Powiedz, pod kinem trójka.
Pod kinem trójka mówię to, że Piotr się wreszcie wziął do pracy, bo tu jest cztery dni i nawet kamery nie wyciągnął. Myślałem, że w ogóle zawód zmienił.
Tak, żebyś wiedział. Dzień dobry, dzień dobry! Uśmiech do kamery, tak jest! To przejdzie do historii. Nigdy nie wiadomo, gdzie to puszczą. Dzień dobry!
Jak to nie wiadomo?
P K S Września!
Niech pan podstawia autokar, tak? Czekamy tutaj, tak? Szybko.
Założyłem sobie taką czapkę, ponieważ będę fałszował, <laughs> żeby nie słyszeć siebie. Prowincjonalia! O, prowincjonalia! O, prowincjonalia! O, prowincjonalia! I to była próba, i to była próba, i teraz uwaga.
Wszystkich pozdrawiamy, tak jest. Zasłoniłeś twarz aparatem, no trudno.
Rafał, czemu na mnie krzyczałeś? Szanowni Państwo, znajdujemy się... Już się nie znajdujemy.
Festiwal Prowincjonalia jest najlepszym festiwalem i w kraju, i na świecie. Tyle mam do powiedzenia.
To jest prawda.
Kto tu nie przyjechał, ten wiele traci.
Co to jest?
To limitowany podarek od pana dyrektora festiwalu, który pomyślał, że statuetki drewniane, jakkolwiek bardzo godnie się prezentujące, nie są aż tak atrakcyjne dla wszystkich odbierających te nagrody. W związku z tym zastanawia się, czy złotego Jańcia nie zamienić na złotą jańciówkę, która być może od przyszłego roku wejdzie do stałego repertuaru nagród naszego festiwalu. Właśnie dokonujemy, to jest grupa testowa.
Wyborne.
Świetne.
Wierzę im na słowo.
Nie, musisz spróbować.
Jejku. A, genialne, kurczę. A mogę jeszcze?
Ale do dna. I tak skończyła się jedyna i unikalna Jańciówka. Mamy nadzieję, że to jak będzie jej więcej.
Prowincjonalia dwa tysiące czternaście. Temat przewodni Świat Ojca. Dlaczego?
Dlaczego? Bo sam jestem ojcem.
No właśnie.
Szczęśliwym ojcem i szczęśliwym w związku. Ale wiem, że wielu ojców jest nieszczęśliwych i chcemy o tym porozmawiać.
Nie, to nie padło, chodźmy tu.
I oczywiście nie obejdzie się bez czarnej fortuny.
O, dzień dobry, dzień dobry, pan Wojciech Cejrowski. Jakim pan jest e, ojcem?
Dzień dobry. Yy, staram się być znakomitym.
Mam przyjemność z panem Witoldem Pyrkoszem.
Pierwszy raz słyszę to nazwisko.
Tak? No dobra, więc proszę pana, jest pan bardzo podobny do takiego znanego aktora. No bardzo.
Tak, tak, tak.
Tak, no to cudownie, to ja z panem przeprowadzę wywiad, jako z Witoldem Pyrkoszem.
Wszyscy, wszyscy mi to mówią. Bardzo proszę, bardzo proszę.
Ja podnoszę statystyki, drodzy Państwo, ponieważ rzeczywiście grozi nam, że tak powiem, wymarcie, więc ja tutaj podnoszę statystykę i myślę, że jeszcze nie jest to moje ostatnie słowo.
Przybyło nam tych maleństw, więc jest trójka, więc, więc jakby temat coraz bliski, coraz bardziej jakby zajmujący.
Marcel.
Tato ma na imię Rafał i, i jest fajny i lubi się śmiać.
Jesteś ojcem dzieci i ojcem festiwalu. Jak myślisz, którym jesteś lepszym?
To zaskoczyłeś mnie ty, tym filozoficznym bardzo podejściem. W istocie, w istocie dwadzieścia jeden lat temu coś mi tam się w, w głowie pojawiło i rzeczywiście pojawiły się prowincjonalia, które no, rozwijają się z roku na rok.
Jakim ojcem w twoich oczach jest Rafał?
Hmm. Dojrzałym, choć zbyt mało obecnym.
Ja jestem odpowiedzialny za ten dom i wymagam społecznego podejścia. No i jak to teraz wygląda? Jak gówno w lesie.
Z tatusiem lubię jeździć na rowerze, na rowerach.
Na rowerach to to cudownie. A często jeździcie na tych rowerach?
Nie, bo tata pracuje w kinie.
Jak mnie zostawisz z panią, to pójdziesz zaopiekować się moją Krystyną, dobrze? Żeby nam nie przeszkadzała.
Świat ojca?
Tak.
No to w odróżnieniu od świata matki jest świat ojca.
Mam pragnienie, żeby już więcej na razie dzieci nie mieć.
Znaczy jestem bardziej szczęśliwy. Znaczy odkryłem zupełnie nowe połacie radości, których wcześniej nie, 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 nie zawsze rozumiałem. Nie potrafiłem zrozumieć, kiedy widziałem innych młodych ojców.
Bo nie znam swojego ojca i, i na przykład wczorajszy film, zdjęcie na przykład y, miał dużo wspólnego z tym, co ja przeżyłem, także ten temat mi pasuje w tym roku.
A jakim ojcem jest Witold Pyrkosz?
Bardzo dobrym. Wyjątkowo doskonałym, ale lepszym dziadkiem jest, ponieważ mam tylko wnuczki.
No
My czterej pancerni, Rudy nasz pies,
Jak w kinie niezależnym, cięcia. Czołg z kartonu, szarik jaki jest, taki jest, ale jest, no i gustlik.
Powrócimy wierni, my czterej pancerni.
Ale nakarmimy psa. Było tam. Hał, hał.
Który widzieliście, to nie jest słoneczny patrol. Sensem uprawiania tego zawodu jest granie coraz to innej roli.
Czuję się, proszę Państwa, rzeczywiście spełnionym jako, jako aktor, bo czy jestem artystą, to właściwie tylko Państwo to oceniają. Bardzo dziękuję, rozumiem, że jestem artystą. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Tak sobie szedłem i tak sobie e, myślałem, co tu powiedzieć, co tu powiedzieć na zakończenie, bo ten festiwal jest tak e, bardzo dynamiczny, taki trochę jakby dominuje tutaj spontan cały czas i, i tak powiem szczerze, że, że, że niewiele wymyśliłem. Poza tym, <laughs> poza tym oczywiście, że za chwilę na tej scenie, za, za chwilę na tę scenę poproszę wybitnych twórców polskiego kina, twórców, dzięki którym no, wielu z nas pewnie tym kinem się zaraziło, prawda, w sensie pozytywnym, dzięki którym no, czasami serce nam mocniej zabiło, czasami i pojawiła się łza wokół i, i uśmiech na twarzy.
Aktor, którego za chwilę poproszę, najczęściej wyzwalał w nas uśmiech na twarzy.
Dziękuję pięknie.
Panie Witoldzie. Mam jakąś przewagę nad, nad publicznością, ponieważ to ja ustalam program artystyczny tego festiwalu i mogę, mogę odrobinę kształtować, jakby wpływać troszkę na, na emocje ludzi, na sposób myślenia odrobinkę może, na, na zastanowie, zastanowienie się, w którym miejscu są w danej chwili. Jeżeli się takie refleksje pojawiają, a wiem, że się pojawiają, bo, bo takich rozmów jest sporo, a te filmy, które, które proponuję widzom, właśnie one tak refleksyjnie tych widzów nastawiają i myślę, że podobnie tak jak ja sporo wynoszę z kina, sporo wartościowego, tak samo publiczność tego festiwalu myślę, że też sporo dobrego z tego kina wyniesie dla siebie. To, co tutaj się dzieje i to, co dzieje się każdego roku, takie odnoszę wrażenie, jest naszą wspólną zasługą i żebyśmy mieli tego, tego wszyscy świadomość.
Prowincjonalia, o prowincjonalia, prowincjonalia, o prowincjonalia.
Super!